Fabuła.
Sfrustrowana, zmęczona i często w nadgodzinach po ciężkim dniu pracy. Pakya, nasza taksówkarka staje teraz przed kolejnym nieuniknionym problemem – parkowaniem. Oto twoja szansa, aby pomóc Pakyi lawirować taksówką pomiędzy zaparkowanymi pojazdami oraz przeszkodami i parkować ją na wyznaczonym miejscu parkingowym, co wymaga dobrych umiejętności prowadzenia pojazdu.
Instrukcja.
Po prostu są cztery zasady, które musimy zapamiętać, jeśli chcemy grać w ogóle w tą grę. Po pierwsze, użyj myszy strzałek w lewo lub w prawo, aby skręcać. Po drugie, użyj myszy strzałek w górę lub w dół, aby się poruszać, czyli tak zwane ABC sterowania pojazdami w jakiejkolwiek grze. Po trzecie, naciśnij i przytrzymaj spację, aby uruchomić hamulec ręczny. I po czwarte, zaparkuj taksówkę, zanim skończy ci się czas albo koniec gry.
Twórcy.
Sponsorowany przez Epic Team Games. Opracowany przez GamesToWin.com.
Po wstępnym omówieniu tojowo zaczynamy kolejny odcinek. Dzień dobry lub dobry wieczór, jestem pawlinson96, a to jest kolejny odcinek z serii, z podserii Parkowanie Taksówkowe. Jest to odcinek trzeci. I ogólnie jest to dodatkowa seria gierek flashowych. Jest to właśnie, jak powiedziałem, parkowanie taksówkowe. W poprzednich odcinkach przeszliśmy pierwsze 10 poziomów. Oczywiście dwiema różnymi taksówkami. Tak czy owak, dziś będziemy znaczy tego samego dnia będę kontynuował kolejne 10, znaczy kolejne 5 poziomów i po skończeniu tego oczywiście zostaną jeszcze ostatnie 5. Dobra, no to zaczynamy w takim razie. Będzie się działo. Tyle mogę powiedzieć. Dobra, a my zaczynamy poziom 11. Oczywiście bierzemy tą taksówkę tym razem. Tą sobie wezmę na sam koniec. Bo wygląda poręczniejszą. No, mamy trafik oczywiście i ktoś myje samochód, a my musimy po prostu zaparkować. Nic trudnego tak naprawdę. No i gotowe. Poziom 11 ukończony. No a to mi wygląda na bardzo skomplikowane albo bardzo proste. Czy da się od tej strony podjechać? No cóż, mamy tak naprawdę dwa sposoby pewnie na zaparkowanie tutaj, ale tam już nie będę próbował. Zwłaszcza, że tam za daleko jest, żeby tam pojechać. No właśnie. Mamy także...
No, jesteśmy. Dobra, nieważne. Tym razem to nie było za pierwszym razem, ale mamy jeszcze 3 poziomy na ten odcinek. No i to jest trudne, ponieważ mamy nie dość, że ciemno, to jeszcze szlaban pewnie się zamyka. No właśnie, tutaj tym samochodem nie jestem w stanie wykręcić tak łatwo. Nie wiem, ile czasu ten szlaban się... Poziom 13. No właśnie. A, już idzie. Dobra. Czyli widzę, że to już czas idzie od początku. Nie ma czasu, żeby się zorientować, jak często ten szlaban się zamyka. Między młotem a kowadłem. No, nic dziwnego, że ten poziom jest 13, ale to nie przyniesie mi pecha raczej, nie? Zmieszczę się, zmieszczę się, ja to mogę zrobić, tylko muszę ustawić się odpowiednio, wycyrklować muszę. To jest jedyny taki poziom, mam nadzieję. Tutaj nie mogę wykręcić na jeden raz. Co 10 sekund się zamyka chyba. Stres, że nie zdążę przed szlabanem. No, minivanem ja bym tutaj nie kombinował. No dokładnie, ten manewr jest ograniczony sekundnie. No, ukończyłem pierwszy manewr, hurra! No i teraz wystarczy tylko zaparkować. Co w tym trudnego? No cóż, jesteśmy w nocy, a w nocy tyłem nie za bardzo widać. No i szkoda, bo ja właśnie najlepiej lubię parkować tyłem, gdy mam równoległe parkowanie. Ale widzę, że tym razem tam mam drzewo, które mi zasłania i nie widzę, czy tam coś nie stoi przypadkiem. No, ale już opanowałem sytuację.
Trochę to zajmie, ale powinienem się wyrobić w czasie. Powiedziałbym, że za pierwszym razem, ale to byłoby kłamstwo. Dlatego, jeśli nie wyciąłem tego, no to zobaczycie, jeśli wyciąłem, no to za pierwszym razem. <laughs> No dobra, nie. Nie wiem, ile zostawię, ani nie wiem, ile wytnę, ponieważ jeszcze jestem przed montażem odcinka pierwszego z tej gry. Tak więc zobaczymy. Nie pamiętam co, jeśli powiem teraz, że wytnę to, no to potem mogę zapomnieć, że wytnę to i nie wytnę na przykład. Albo powiem, że o, zobaczycie sobie wszystkie faile, a co? Aha, czyli czas idzie nawet jeśli nie kliknę kolejnego poziomu, tak? Taka sprawiedliwość tutaj jest. No dobra, no to za chamstwo chamstwem odpowiadaj. Co do ku... Dobra, nie. Nie będę używał takich słów. Dobra, nawet przy pomocy cenzury. Nawet jeśli bym miał to wycenzurować, wypikać. Nie, w tym filmie nie będzie takiego słowa. Żadnego brzydkiego słowa. Ale to było niesprawiedliwe. 14 teraz mamy poziom oczywiście, bo 13 przeszliśmy. Byliście świadkami. Dobra, no to teraz 14. 14 wcale nie jest lepszy od poprzedniego, jak widać. Nadal mamy szlaban, który się zamyka, tyle że są inne przeszkody teraz, które mamy po przejechaniu tutaj. Co to jest? Czy można w to wjechać, czy nie można? Będę musiał tyłem chyba, bo przodem nie jestem w stanie się tu zmieścić. Co jest dużo bardziej niebezpieczne, zwłaszcza w nocy. Nie widzę, co mam dalej. Niestety, nie jestem w stanie trafić nigdzie. Na szczęście lekko jest oś. Chyba tam muszę wjechać. Manewr jest dość oklepany. Tu musimy jechać tak i musimy tyłem jechać stąd, bo w prawo nie jesteśmy w stanie w miarę sprawnie skręcić. No, to jest to.
No. Zaparkowaliśmy, poziom 14 jest, fajnie. Następny poziom. Ostatni na ten odcinek. Znowu 15 i znowu musimy w takich ciasnych zakrętach niestety się wymieścić. No cóż, poziom 15. Rozumiem, że mamy 10 sekund, zanim to się opuści z powrotem. No, ile manewrów. Za długo skręcałem. Nie ma sensu takie skręcanie. Coś innego mi się wybrało. Nie ten poziom. 15 poziom. No, uciekliśmy z wyspy. Nie no, żartuję. Serio? Nie zmieszczę się w ten sposób? No dobra, to muszę tyłem niestety to zrobić. Tak jak w poprzednim poziomie. Bo przodem niestety tu bym ściął zakręt. No a tyłem będzie idealnie do parkowania równoległego. Pod warunkiem, że znów jak zwykle o coś nie zahaczę. No. W ten oto sposób ukończyliśmy poziom 15. Hurra! 15 ukończyliśmy poziom, zostało jeszcze 5 poziomów do ukończenia. Oczywiście kolejne 5 poziomów ukończę w następnym odcinku, a więc to by było na tyle. Oczywiście, jeśli filmik Ci się spodobał, to nie zapomnij o łapce w górze. Wow, teraz to powiedziałem dopiero. A wcześniej to w ogóle o tym nie wspominałem, bo zapomniałem. No cóż, trudno. Mam nadzieję, że pod poprzednimi odcinkami też zostawiliście sporo łapek w górę. Dobra. Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie i już dziś zapraszam was do kolejnych odcinków na moim kanale. W karcie oczywiście macie link do playlisty, z której jest ten odcinek oraz dodatkowo jeszcze do playlisty z parkowania prawdopodobnie. No i ewentualnie coś innego, jak jeszcze mi się coś wymyśli, że coś jeszcze będę chciał tam wrzucić, ale sądzę, że się chyba nie zmieści po długości filmów, jakie będę z tej gry nagrywał. A po montażu to jeszcze będą pewnie krótsze, więc kto wie. No dobra. A więc to tyle. Pozdrawiam.